Panie trener, zaczynam od meczu z Wieluniem, meczu udanego, meczu wygranego wysoko. Można powiedzieć, że wreszcie taki mecz, w którym od początku do końca była taka kontrola nad tym spotkaniem.
Nie no, przed tym meczem żeśmy się troszeczkę obawiali, bo też Wieluń się chciał pewnie odbić. No ale przy rozpoczęciu meczu no, wszystko się zaczęło toczyć tak, jak żeśmy sobie przewidzieli, że odskoczyliśmy, a potem żeśmy już kontrolowali ten mecz i wystąpili wszyscy zawodnicy, którzy mogli sobie pograć i poczuć ten parkiet. No ale na tej hali w sumie chyba nam się też dobrze grało, bo tutaj maty układali chłopaki z Mielca, także coś było mieleckiego i poszło.
A był jakiś taki element podczas meczu w Wieluniu, który pana szczególnie zadowalał?
No na pewno dobrze skoncentrowali się chłopacy w obronie, zagrali dobry mecz, przede wszystkim w obronie, no i funkcjonowała kontra i skrzydła przede wszystkim, bo dużo bramek zdobyliśmy kury z jednego i z drugiego skrzydła.
Panie trenerze, teraz trochę będzie mniej przyjemnie, tylko 13 zawodników wpisanych do protokołu na mecz z Wieluniem. Problemy zdrowotne, jak to obecnie wygląda, jak wygląda sytuacja kadrowa?
No obecnie borykamy się tutaj z licznymi kontuzjami, tak ja to już tak ze śmiechem mówię, że obdzieliby tutaj ze trzy drużyny w lidze. No ale nic, no głowy do góry, musimy walczyć tym, co mamy. Jedyna optymistyczna wiadomość, no tutaj, że wrócił Sobczyk do gry i na pewno pomoże coś, i pomoże i wystąpi na parkiecie tutaj w Żukowie.
Właśnie teraz mecz w Żukowie, bardzo daleki wyjazd, prawie 600 km. Jakie będą takie najmocniejsze strony Żukowa? Czego musimy się najbardziej obawiać, przed czym się strzec?
No Żukowo no, dużo gra 2 na 2, mają skrzydłowego dobrego, który chyba obecnie jest tam królem strzelców, jest to Dorszcz. No i wiadomo, że każda nierzucona bramka czy odbita przez bramkarza będzie karana kontrą i na pewno będzie tutaj dużo biegania. No i tutaj jest kwestia, że musimy wytrzymać to kondycyjnie i pokazać się z jak najlepszej strony.